No i chyba przegramy. No, przegraliśmy, kurde, ale nas koleś zrobił. W bambuko. Uhuhu! Jaki kryt!
Say what?
Me gustan los aviones, me gustas tú.
Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jestem Zet, witam was dzisiaj, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy. No i jeżeli wam się oczywiście odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę. No i jeżeli jeszcze nie gracie w Shakes and Fidget, to zapraszam do linku w opisie i rejestrujcie się i grajcie. E, dobra, moi drodzy, ogólnie dzisiaj zaczniemy odcinek od e, obejrzenia bitwy gildii. E, dawno tego nie robiliśmy, dawno też nie było ogólnie odcinka Shakes and Fidget. E, wszystko wam wytłumaczę zaraz dlaczego, e, co i jak i, i jak to wygląda, ale najpierw obejrzymy sobie w końcu tą bitwę gildii. E, no i ogólnie chciałem was naprawdę przeprosić, że nie było tych odcinków tak e, dosyć długi, długi czas. Dobra, gdzie ja tutaj jestem? Kuba Zet. E, ogólnie, moi drodzy, ostatni odcinek nagrywałem, czy to był wczoraj, czy przedwczoraj? Chyba, chyba wczoraj. E, i powiem wam szczerze, że nie wyszedł mi zbyt dobrze i postanowiłem, że go nie będę wrzucał. Dobra, chodźmy już do mojej walki, gdzie ja będę. O, ja dosyć daleko już jestem, dobra. No i to się, to się, to się ceni taki. Uuu, no jeszcze. Ohoho, ale mu zabrałem. No ładnie. Ale kurde, przegraliśmy, ajajaj, no niedobrze, troszeczkę, troszeczkę niefajnie, ale naprawdę, ja się w miarę, w miarę mi wyszło w tej gildii, tak więc jak najbardziej jest spoko, znaczy w tym ataku, nie w tej gildii oczywiście. E, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Weekend Golda, jako że jest Weekend Golda, liczę, że składki też będą wyższe do roboty mordy. E, zobaczmy sobie właśnie, moi drodzy, bo ja mówiłem to w ostatnim odcinku, które, który nagrałem, zedytowałem i chciałem wrzucić, ale pomyślałem, kurde, no nie będę wam wrzucał wszystkiego, bo raczej mój kanał nie polega na tym, żeby wrzucać jak najwięcej filmów niezmontowanych i tak dalej, e, tylko bardziej staram się wrzucać jeden film dziennie i żeby to był perfekcyjny, taki picobello dopracowany filmik, żeby było oczywiście wszystko ok. E, tak więc, moi drodzy, pomyślałem, że nie będę wam go wrzucał, naprawdę go nagrywałem, przysięgam, e, był obrobiony i tak dalej, ale no jakoś, wiecie, jakoś tak średnio wyszedł, no nie wszystkie odcinki wychodzą, e, staram się, żeby wszystkie wychodziły, no ale jeszcze, jeszcze jest z tym ciężko, ale co wam powiem, że, e, że ogólnie też nie było odcinku przez długi czas, to nie tylko, że jeden, jednego odcinku nie było, ogólnie nie było odcinku przez, e, znaczy były, ale były strasznie nieregularnie, raz co trzy dni, raz co dwa dni, ogólnie na moim kanale odcinki wychodzą codziennie, tak więc zawsze możecie sobie sprawdzić tam, nie wiem, od trzynastej, czternastej e, już ten odcineczek powinien być, e, ale to nie była tak w stu procentach moi, moja wina, już mówiłem o tym na odcinku z Clash Royale, dlaczego e, właśnie nie było tak odcinków, albo były tak właśnie nieregularnie, e, dlatego, że miałem taki dosyć ważny projekt do zrobienia, która, który moja mama sobie wymyśliła, ale to już jest inna bajka. Chodziło o to, że po prostu nie mogłem za bardzo dla was nagrywać i to nie z tego względu, że mi się nie chciało, bo raczej mi się jeszcze nigdy e, nie chciało przez trzy lata nagrywania na YouTubie, no zawsze mi się chciało, naprawdę. Może raczej mniej, ra, czasem bardziej, czasem mniej, ale zawsze mi się chce, więc to nie jest oczywiście tym spowodowane, ale no niestety tym projektem, ale No ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, moi <laughs> drodzy. Jest mi trochę głupio, ale e, obiecuję wam, że w tym tygodniu na pewno odcinki będą codziennie, więc o tym się e, oczywiście nie, musi, nie musicie przejmować. Teraz mamy weekend Golda, jak sami możecie tutaj zauważyć, mamy nawet za siedem. E, tak więc sobie przyjmijmy. E, aha, nie możemy tego przyszybczyć. Aha, aha, no tak, bo jest druga w nocy, dobra. Jest druga w nocy, ogólnie ja tak troszeczkę późno to nagrywam, nie powinienem tego aż tak późno nagrywać, ale... No ale zdarza się, moi drodzy, zdarza się. E, dobra, policzmy sobie kawałki lustra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście kawałek lustra. O, o ile pamiętam, do zebrania jest chyba dwadzieścia dwa albo dwadzieścia, więc naprawdę już coraz mniej nam brakuje. I przez to, że będziemy mieli te lustro, e, o ile pamiętam, lustro daje to, że je, będziemy mogli walczyć, e, walczyć na arenkach i walczyć w lochach, e, podczas kiedy na przykład nam się karczma robi, więc naprawdę będzie to bardzo, bardzo fajna sprawa. No i ja na, naprawdę już na to czekam. A. Naprawdę, ogólnie już prawie wszystkie lochy zrobiliśmy. E, pierwsze lochy już udało mi się skończyć, kurde, właśnie na tym odcinku, którego nie wrzuciłem, niestety bardzo was za to przepraszam jeszcze raz. E, ale no nie wyszedł jakoś tak, nie będę wam wrzucał wszystkiego, będę wam wrzucał to, co mi się podoba. Mm, to, filmy, które zasługują na, na wysłanie, tak, tak to jeden, jeden człowiek powiedział, ale możemy sobie kogoś zaatakować. Dobra, zaatakujmy jego, sześćdziesiąty szósty level ma, dużo, dużo więcej od nas życia, jest to wojownik oczywiście i my mu, uuu, jakby teraz hicior jakiś fajny wpadł i wpadł, dobra, e, mamy się, oj, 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 <laughs> no, no nie za fajnie, powiem tyle, nie za fajnie, ale oczywiście lochy odblokowaliśmy jakieś tam, więc jak najbardziej jest okej. O, mamy dwa na szczęście, trzy na szczęście, o cholerka, no nieźle, no nieźle, dobra, zobaczmy tutaj siła, inteligencja, wytrzymałość, e, siła coś tam, to nie za bardzo. Ogólnie właśnie jak byłem w lochach, to udało mi się jeszcze wydropić, moi drodzy, tą maskę, która jest serio taka dobra, zobaczcie, ona daje wszystkie cechy, wszystkie co do jednej, e, i jeszcze tutaj sobie osadziłem klejnot na wytrzymałość, żeby wiadomo, mieć więcej H P-ków i tak, e, i tak dalej, więc jak najbardziej jest ok. E, tutaj chyba nic za bardzo nie ma ciekawego. Mm, tutaj jest szczęście osadzone, no nie, to jeszcze aż dziesięć grzybów kosztuje, no troszeczkę zwariowali. E, zwariował tutaj nasz sprzedawca ze świeczką, a oczywiście od niego tego nie kupimy. Zobaczmy jeszcze do zbrojowni. E, szczęście, wytrzymałość, inteligencja tego jest mniej, inteligencja jest oczywiście mniej, e, wytrzymałości mniej, szczęścia niby jest troszeczkę więcej. No, mniej obrażeń, no nie wiem, raczej, raczej są słabsze, tak mi się przynajmniej wydaje. Raczej to jest słabsza broń. Pancerz, inteligencja, tego nie chcemy, to też jest jakieś takie... E, inteligencja, wytrzymałość, e, to ma zero inteligencji, wytrzymałości, no też słabe. A to, to ma inteligencję, pancerz, no też, no ogólnie naprawdę nie mam, czekajcie, a może to jest osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dwa, a to sto dwa, sto cztery, chociaż nie no, niby ten płaszcz jest trochę lepszy e, i tutaj byśmy mogli osadzić taki klejnot na, na właśnie na inteligencję, to by było całkiem, całkiem okej. Myślę, że można kupić ten płaszcz, myślę, że ten płaszcz jest nawet lepszy e, od tego, który obecnie posiadam, bo niby ten, który obecnie posiadam jest, jest całkiem, całkiem fajny, bo zobaczcie na to, że dodaje osiemdziesiąt dwa pancerza i osiemdziesiąt osiem inte- inteligencji, E, tylko tyle, że ten klejnot jest tutaj osadzony, więc jakby osadzić tutaj jeszcze jeden klejnot na inteligencję, e, to ten płaszcz byłby chyba zdecydowanie lepszy, więc jak najbardziej byśmy musieli sobie go e, tutaj obczaić. E, ogólnie, moi drodzy, zobaczcie, ile mam grzybów. Mam sto sześć grzybów e, i nic nie kupiłem. Nie kupiłem żadnego tutaj smokogryfa, ani tam, jak on się nazywał dokładnie, zaraz sobie jeszcze go tutaj zobaczymy, e, gdzie tu jest staj... O, jest, dobra, mamy. E, teraz tak, gryfosmoka, przepraszam, gryfosmoka. E, no i moi drodzy, nie kupiłem go z tego względu, że po tym, jak sobie wszystko obliczyłem, za bardzo się nie opłaca go kupować. Zobaczcie, e, bardziej, jeżeli ktoś chce wydawać tak nie za dużo grzybów, prawda, bo nie za dużo kupił na przykład ja, no to patrzcie, naj, naj, chyba najba, najbardziej mądre jest to właśnie, żeby robić coś takiego, że dokupujemy dwa albo trzy kufle, zależy ile mamy grzybów, no i po prostu robimy więcej misji niż robimy troszeczkę więcej, ale, no ale mamy tego gryfosmoka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Napiszcie właśnie, moi drodzy, co jest lepsze. E, czy do kupywania kufelów, czy właśnie kupić tego, tego tygrysa za jednego grzyba i tam ileś złota. E, no i oczywiście dokupywać kufle. No to napiszcie mi oczywiście, bo jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy waszej opinii. E, z tego, co się, co się orientuję, z tego, co ja sam liczyłem, to zdecydowanie bardziej się opłaca właśnie kupować te kufle, no i dopiero później sobie tam, wiecie, e, robić więcej tych misji, nawet z tym kociakiem, e, niż właśnie niż właśnie kupować gryfosmoka i nie robić kufli. No chyba że ktoś ma dużo grzybów, no to wiadomo, kupuje sobie gryfosmoka i robi kufle, no to oczywiście jest to logiczne, no ale jeżeli ktoś nie zakupił tak dużo grzybów, to chyba bardziej opłacalne jest to, żeby pić, e, właśnie pić u, e, u tego boom gospodarczy, tak, więc e, boom gospodarczy, nie, boom gospodarczy to ten event, u tego, prawda, karczmiarza, więc jeżeli macie podobne zdanie, to mi oczywiście napiszcie, a jeżeli macie inne, to też mi napiszcie, bo jestem naprawdę ciekawy waszej opinii. E, no i tak, ogólnie w rankingu światowym jesteśmy na trzy tysiące trzysta, e, na trzy tysiące czterysetnym miejscu, więc nieźle. I myślę, żebyśmy sobie kogoś zaatakowali, tylko troszeczkę szkoda mi będzie tego złota, jeżeli przegram, więc może troszeczkę ulepszymy sobie inteligencję, to oczywiście trzymamy na równym poziomie. Myślę, że myślę, że to akurat nie będzie z tym jakiś problem, bo i tak jest teraz ten event na złoto, moi drodzy, więc raczej z tym nie powinno być żadnego problemu. Tu sobie nawet możemy jeszcze podrasować troszeczkę. E, dobra, możemy się z kimś iść bić. E, no i z kim my tu chcemy się bić? Może nie z Polakiem, bo raczej Polaka nie zabijajmy, tak? Jest dzisiaj dwunastego listopada, wczoraj był dzień niepodległo-, wczoraj było Dzień Niepodległości, jest druga w nocy, czyli dwie godziny temu. Wygraliśmy na, na to, że po prostu, żeby wam udowodnić, że jest tak późno, to wygraliśmy z, e, z jak to się nazywa, kurczę, z Rumunią trzy do zera. Oglądałem meczek naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podobał. Pierwsza połowa była taka dosyć spoko, druga troszeczkę gorsza, ale końcówka drugiej to już, to już poezja, moi drodzy. Jeżeli oglądacie mecz, również mi napiszcie, jakie macie zdanie o tym meczu, kto najlepiej zagrał, kto najgorzej zagrał, możecie mi oczywiście napisać, bo ja oczywiście zawsze, zawsze, prawda, z wami mogę się podzielić opinią, czy mieliście rację, czy ja mam rację, czy wy macie rację i tak dalej, i tak dalej. E, dobra, jakiegoś Czecha. E, tutaj mamy, czy mamy jakiegoś dobrego albo słabeusza Czecha jakiegoś tutaj? E, może ten, Fakol. O, to jest chyba Finlandia. Dobra, to z Finlandią lecimy na bitkę. Z Finlandią lecimy.
No i chyba przegramy. No, przegraliśmy, kurde, ale raz koleś zrobił. W bambuko. Uhuhu! Jaki kryt! <laughs> Widzieliście to? Ja pierni, <laughs> ja nie mogę, no. Czegoś takiego to jeszcze w Shakes and Fidget nie widziałem. Zostało mu pół paska i jednym hitem mu zadałem aż tyle obrażeń. Ja pierniczę, co za walka. No nie wierzę w to, co się właśnie stało. Ja już myślałem, że naprawdę przegram. A tu jednak z Finlandią sobie nie dajemy w kaszę napluć, prawda? Tak jak mówię, no. Finlandia nie jest tak z nami łatwo. Okej, dobra, kręcimy kołem, bo jeszcze nie zakręcimy się kołem. Myślę, że dzisiaj nawet możemy zakręcić jeszcze za jednego grzyba. Co dostaliśmy? Jakiś amulet. Dobra, chodźmy go sprawdzić jak najbardziej. Inteligencja, szczęście. Czekajcie, on dodaje tylko szczęścia tego. O, to chyba nawet ten jest lepszy, bo zobaczcie, jeżeli tutaj jeszcze osadzimy klejnot, to wydaje mi się, że będzie lepszy, więc całkiem, całkiem spoko. Chodźmy sobie jeszcze, jeszcze raz zakręcić, tak więc kręcimy jeszcze za jednego grzybca. No nieźle, no nieźle, ale też oczywiście nie jest najlepiej, więc powiedzmy, powiedzmy, że jest optymalnie. O, najlepszym słowem, do, do, żeby skomentować tę sytuację, powiedzmy, że jest optymalnie. E, I chodźmy sobie, moi drodzy, jeszcze tutaj zagrajmy u tego pana. E, czy możemy grać? Nie, nie możemy tak. Dobra, za grzyba raczej nie będę grał, bo wczoraj akurat mi się wyg- e, udało wygrać, więc jak mi się raz udało wygrać, to raczej drugi raz mi się nie poszczęści, więc powiedzmy, że Powiedzmy, że moi drodzy, nie będziemy grać z tego jednego grzyba. No już widzę, że całkiem sporo nagrywamy, bo już tutaj widzę po lewej stronie mam podgląd, więc, więc raczej za niedługo już będziemy kończyć, ale pierwsze co sobie wylosujmy tutaj, prawa, lewa, dobra, kurde. Wygrała prawica, w Stanach wygrała prawica i wygrał Donald Trump. Tak więc jeżeli wygrała prawica, to spróbujmy na lewicę. Haha, udało się, jest, udało się. Mamy sto osiemdziesiąt, zarobiliśmy jak najbardziej spoko. Dobra, dodajemy sobie jeszcze tutaj w inteligencję troszeczkę tych, e, tych zł-, to, to złoto wy, e, wyczerpiemy, prawda, bo jeżeli ktoś nas zaatakuje przez noc, to, e, to lepiej, żeby... To, to lepiej, żeby, prawda, nam ukradł mniej niż więcej, więc jak najbardziej spoko. E, lochy mamy zrobione, tutaj rozbójnika raczej nie pokonamy, ale możemy go spróbować coś z nim zagrać. sześćdziesiąty czwarty ma, tak więc zaraz zobaczymy, czy nam się uda. Ładnie tam jeden krytyk siadł. I teraz, i teraz, dobra, wygraliśmy, jest, pięknie. Ajajaj, szkoda, że nic z tego nie dostaliśmy. Z nim raczej sobie na sto procent nie wygrywamy, bo on ma chyba siedemdziesiąty któryś level. E, ale ogólnie już pierwsze lochy mamy skończone, drugi będziemy walczyli z tą piekielną bestią. E, a te lochy, aligator, aligator, no dobra, spróbujmy z tym aligatorem, sześćdziesiąty ósmy, oj, to będzie ciężko, wydaje mi się. trzydzieści sześć ka, ładnie, pięćdziesiąt pięć ka, jak najbardziej spoko, pięćdziesiąt jeden, troszeczkę mniej, sześćdziesiąt, spoko i teraz dwa hity jakby... Uuu, E, pancerz, inteligencja, wytrzymałość. Spoko. No, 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 to mi się podoba, tylko ogólnie nie ma tego, nie ma przedmiotu na klejnot. To takie... No nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że to nawet mogłoby być lepsze. Zobaczcie, taka kaczucha. No, ta, ta, ta kaczucha chyba jest nawet lepsza, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż, no niby to, że nie ma tego przedmiotu na klejnot jest trochę słabe, wiecie? Bo te klejnoty czasami są przekozaczone. Serio, jak widzicie jakiś tam przedmiot, który załóżmy nie ma miejsca na klejnot, to od razu wam się wydaje, że to jest słabe. Bo to jest prawda, moi drodzy, te klejnoty są naprawdę, moim zdaniem, troszeczkę przekozaczone. Zobaczcie, normalnie jakiś tam pierścień dodaje sto wytrzymałości, a klejnot dodaje sto dwadzieścia siedem. No przecież to jest przekozaczone, tak jak mówię. E, dobra, chodźmy sobie jeszcze zobaczyć w tej, e, w tych lochach i powoli będziemy oczywiście kończyli ten dzisiejszy odcinek. E, Kopalnia Glory. Dobra, lecimy sobie. Oj, siedemdziesiąty, to raczej szans. O, szans nie ma. Dobrze. sześćdziesiątka. Dobra, teraz kończymy go! Ulala! I kolejny pierścień, to znaczy pas. Dobra, już mamy, już, ale pogrom dzisiaj w lochach, masakra, moi drodzy. Coś się dzieje na dzisiejszym odcinku z tymi lochami, ja naprawdę nie wiem. E, dobra, zobaczmy sobie tutaj kopalnię, czyli mamy pierwszy i drugi loch już zaliczone. E, w trzech trzecich zostało nam e, dwóch, e, dwóch, tak, dobrze, dwóch. E, w tych zostało nam pięciu, w tym dziewięciu, no ale wiadomo, no to już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piąte lochy, więc powiedzmy sobie szczerze, że może nie mieliśmy szans, ale ogólnie naprawdę mamy całkiem tutaj niezłe rzeczy, niezłe itemki nam się potrafiały. Niby, patrzcie, niby ta kaczucha jest więcej warta, ale jest gorsza chyba. No i zdecydowanie gorsza. Zobaczcie, ten pas będzie zdecydowanie lepszy moim zdaniem, sami zobaczcie. Nie no, ten pas jest zdecydowanie lepszy, bo dodaje i inteligencję, wytrzymałość i szczęście. Szkoda, że nie ma przedmiotu na klejnot, znaczy miejsca na klejnot, ale, ale jest w miarę, w miarę okej. E, dobra, moi drodzy, w tym momencie będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się odcinek oczywiście spodobał. Jeżeli chcecie więcej, oczywiście dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie graliście w, jeszcze w Shakes and Fidget, to oczywiście sobie zagrajcie. Link macie również w, koment- w opisie, przepraszam. No i moi drodzy, do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że wam się odcinek oczywiście spodobał. Jeżeli tak, wiecie co macie robić i do kolejnych odcinków, moi drodzy. No i cześć!